Siema, z tej strony S F.
Esti.
A to jest Left four Dead dwa, już drugi odcinek. Wychodzimy na ulicę nawalać zombie.
A!
<laughs> Wychodź tam!
<laughs> Wyszliśmy jak, kurczę, nie wiem.
Po kilku próbach się udało wyjść.
<laughs> Tak, musieliśmy parę razy zaczynać to nagranie, bo oczywiście nie mogliśmy kurwa otworzyć drzwi.
<laughs> Się okazało najbardziej problematyczne w tym odcinku, nie?
Dokładnie. Będzie problem dnia. Jak kurwa otworzyć drzwi?
Otwieranie drzwi, no tak.
<laughs> Ej stary, ale jak się otwiera drzwi?
Klamką. <laughs>
Dalej musisz z tą kosiarą?
No, kosiara jest fajna.
Dobra. O, tutaj tylko nie padnijmy tak jak ostatnio, bo to już będzie porażka.
E, nie padliśmy przecież, hehehe. Dobra, ja wracam po drugą kosiarę.
Ej!
Fuck, usiadł mnie. Osiadł mnie.
Ujeżdża S F-a, jak to brzmi, matko.
Wrócisz?
Co?
<laughs> Wrócisz? Bo ja padam.
No wracam, wracam. Tylko wiesz, ja trochę, trochę daleko już byłem.
szesnaście H P.
E, e, ale to jest epickie.
osiem H P.
Już chciałem cię ratować i tutaj <laughs> magazynek pusty, nie?
<laughs>
Tak już strzelam dwa s-
Ja się owijam bandażem i wracam po drugą apteczkę. Leć tam beze mnie, ja tam jakoś, jakoś dojdę.
O, czekaj, ja sobie wezmę tą bombkę.
<laughs> Kurde, ja chciałem.
Ty już masz coś przy sobie, leżyki chyba.
No, mam właśnie żygi przy sobie i nie chciał wziąć, nie?
Um. Sprężaj się tam, zagęszczaj ruchy.
O dobra, to są, to są problematyczne drzwi. Dobra, leć tam przecież. Dogonię was.
Nie, bo później nie będziesz mógł mnie dogonić.
Mógł nie dogonić.
Bum. Lol, nie wybuchło.
Ej, a chcesz nie grać? Ale z opóźnieniem to działa, kurde.
Co działa sobie?
Dobra, dawaj.
Dawaj, idziemy.
Działa z opóźnieniem. <laughs>
O lol, ale mnie przymuliło trochę. Bieda dwudziestego pierwszego wieku.
Parkour po hydrancie.
Czasami gra muli.
<laughs>
O, ale miałeś wyczucie, bo by chyba na mnie już wybuchł.
Jak to wygląda, się trzęsie taki brzuchal, nie? <laughs>
Dobra.
Jest multiplayer na Firze?
No, chyba jest, ale to inaczej już wygląda. To już nie jest taki fear jak wtedy z Almą i tak dalej.
Znowu mnie dosiadł.
Tylko to jest chyba między graczami już wtedy multiplayer.
Aha, czyli lipa w sumie.
No, takie głupie to jest trochę. Bo to już nie jest taki fear prawdziwy, no nie? Nie ma, że goni cię Alma, ty masz coś tam robić. I nagle ona ci wyskoczy zza rogu, tylko się z typkami nawalasz.
Delma.
To jest...
Co, boisz się, jak cię goni Delma, nie?
Delma?
<laughs>
<laughs> Co? To już było złe. Dobra, chodź.
Tutaj nikogo nie ma? Aż dziwne.
No zaraz się pojawią, ale dawaj na pałę lecimy.
Dobra.
Nie ma co się zatrzymywać w tej grze.
No, czasem się nie da inaczej.
Ale dzięki, że mi...
Po mordzie sobie strzeliłem, bo tak do tego zombiaka nawalałem, nie?
O, zadowolony sobie. Kurde, mi dupę podpaliłeś.
Masochista. <laughs> Dobra, mam ten...
Dobra. Ej, tu witch jest, witch jest, witch jest, witch jest. Kurwa, dzięki.
Tam zszedłeś?
Chodź tu szybko. <laughs> Zaraz spadniemy. O kurwa, ja już leżę.
Ja nie mogę się ruszyć, bo mnie leczy ten koleś.
Ale mnie witch rozszarpuje, chodź tutaj.
<laughs> Peszek.
Lol, witch mnie... Co? Witch mnie zabiła. Brawo.
<laughs> Oj, sorry.
<laughs> Sorry, Krzyś niechcący.
<laughs> O kurwa, sorry.
No dobra, napierdalaj tam do przodu, lecisz sam teraz.
Tak się robi, zobacz.
No tak się robi. <laughs> Ty sobie idziesz tam, coś robisz, zadowolony, a ja tutaj muszę z witch sam walczyć. Jeszcze gorzej, jak, jakbym, wiesz, jakbym jeszcze mógł stać, to by było fajnie.
Apteczka.
Ona mnie powaliła, ja nie mogłem nic prawie robić. Tylko z tych pistolecików nakurwiałem.
To komentuj moją grę. No teraz S F jest w formie, y, warto dodać, że to nie, nie tylko dobry gracz, ale i przykładny mąż i ojciec. <laughs>
<laughs> Dobra. Zostaw go i biegnij do przodu.
Wow! <laughs> Tak wybiegam na to taki ryj takiego zgreda, nie? <laughs> No nie no, padnę.
Jak wpadniesz, będziesz ciota.
A, jednak nie. Dobra, gdzie to trzeba iść? Tam dalej, nie?
Mhm.
Łom, łomu nie chcemy.
No, tu mnie wypuścisz. <laughs> Lol, to fajnie wyglądało.
Oju.
Tak się z ciebie od razu na swoją postać przełączyłem.
Tak patrzę, to to jest jakiś koleś tam w izolatce, nie? <laughs>
Ty, ale apteczkę mi zabrało. Taka bieda.
Widzisz. A broń? Masz pistolety tylko, czy?
Nie, no mam normalną broń. Ale zajebało mi apteczkę.
Ha!
Ty masz granatnik?
Nie, ten, ten... Ten. Bez gazu.
Lol. Przywiesiło cię trochę.
Po mordzie dostałem, no...
Czym pomoże dostałeś?
Chujem.
<laughs> No to powiedz tacie, żeby przestał. Dalej nie rozumiem, po co myśmy mu tą kolę przynosili, przecież drzwi nam otworzył.
O, medyk.
Gdzie masz medyka?
Czy nie, no to ta łapka, nie? Dobra, co jest fajne? Ta, to jest ta magazynkowa?
O, apteczka tu jest.
Ta, to jest ta magazynkowa, dobra, bierzemy. Biorę magazynkową strzelbę.
Dobra, tym razem ty niesiesz kolę, bo ja tobie nie ufam jako mojemu protektorowi.
<laughs> Ja tobie w sumie też. Ale trudno, będę musiał.
No.
Save for less. O, rurobombę biorę, biorę, biorę. I kola.
Te ujeżdżają Rachel.
<laughs> Jedyna babka w sumie, nie?
To ona powinna wszystkich ujeżdżać, a nie na odwrót.
Chodź.
Grzej do przodu. Gdzie ty leziesz?
<laughs> No weź mnie osłaniaj tutaj.
Idziesz tam?
No idę, idę.
Co tak wolno?
Bo ja tu walczę.
No i, i ginę właśnie zaraz. A jednak nie, nie. <laughs> Jak mnie obiega, no. Czekaj, jak to się wywalało? A tak to się robiło.
Dobra, to ja biorę kole.
Jak tam wolisz, ja to wolałem, wiesz, tak rzucać i iść po to, nie?
To było bez sensu, ale dobra.
Nie no, tak jak robiliśmy z paliwem, nie?
Ale z paliwem to była inna sytuacja, bo myśmy wtedy musieli... Bo myśmy wtedy musieli iść, no.
Dobra, teraz możemy tam wracać, nie?
Znaczy biegniemy tam, bo to już trzeba iść dalej to daleko po prostu. Masz jakąś bombę czy coś?
Mam rurobombę, to tam ją wywalę od razu.
Ale mu łeb fajnie odwaliło. Gdzie ty, że się rzucił, pajacu?
<laughs>
Zmarnowałeś bombę! Jesteś kretynem.
Stary, nie no, ja ją rzuciłem przed siebie, nie?
Ale wiesz, ile tu będzie teraz zombiaków? Za tym...
A, bo tu, tutaj się robi przejście, bo ta beczka wybucha, spoko.
I widzisz, co sobie zrobił? Czekaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Kurde, to jest...
Dobra, ja zrobię tak o. A, molotow.
Dobra, lecimy. Niech płoną.
Niech giną. <laughs> Przecież samochód nie przejdzie, nie?
O, adrenalinka.
Co tam jeszcze on miał? A, pastylki. Dobra, wezmę sobie.
Wow. W sumie to już jest końcówka chyba, nie? Ej, bo mnie ujeżdżają.
No to wygląda.
No, to już jest końcówka. Tak.
No. Nasze czerwone drzwi.
No ale to jest... Skurwysyny też muszą wejść.
Ja im zabraniam. <laughs>
Coach, chodź tutaj. No właśnie tu grubasie, no na co czekasz?
Musi sobie tam, wiesz.
Fapczyć. No, najgorszy jestem. <laughs> W obronie ogólnie.
W ogóle czemu boty są lepsze od nas?
No nie wiem, ale to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.